Myślimy około 600-800 słów na minutę, mówimy do 150-160, w zależności w jakim tempie ktoś mówi. A więc bardzo często, w szczególności kiedy ktoś mówi powoli, mamy taką tendencję do tego, żeby myślami być dalej. Osoby bardziej niecierpliwe mogą mieć problem polegający na tym, że mogą się mieć problem, żeby doczekać na skończenie zdania. Uważaj na jeden bardzo poważny błąd polegający na dopowiadaniu zdań. Jeżeli ktoś zawiesza głos i myśli druga strona, co ma powiedzieć, bardzo często ludzie nie wytrzymują tej chwili, tej pół sekundy ciszy i dopowiadają. To jest jeden z największych problemów w negocjacjach, bo wówczas często dopowiadamy nie to, co ta strona chciała druga powiedzieć, ale dopowiadamy to, co jest, my mamy na myśli, zdradzając albo nasze pozycje, albo nasze intencje w negocjacjach. Uważaj na to, ponieważ jest to jeden z najczęstszych błędów w komunikacji, który powoduje, że druga strona nieświadomie dowiaduje się tego, co my chcemy uzyskać albo co my chcemy po prostu wynegocjować.